Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj filmik z cyklu Inwestycja w pieniądze. Dość często mam zapytania, jak zalokować swoje pieniążki. Ktoś nawet pisze, mam pieniądze, nie zbieram monet, ale chciałbym kupić trochę i później sprzedać z zyskiem. Co zrobić, bądź jak mieć intuicyjny nos do kupowania pieniędzy. Słuchajcie, inwestycja w pieniądze często jest jak giełda. Raz można wtopić, raz można zyskać. Ale są takie bezpieczne, powiedzmy, momenty w inwestycji, gdzie wiadomo, że jak coś kupimy, to raczej nie stracimy. I czym się tutaj kierować? Wziąłem tutaj na przykład monetę 5 groszy, rocznik 2014. Dlaczego akurat ten rocznik? Dla niewtajemniczonych zawsze jest coś takiego jak najmniejszy nakład w danym nominale. Jeżeli w przeciągu 30 lat wychodził jakiś nominał, dajmy na to 5 groszy właśnie, no to ten rocznik, który jest o najmniejszym nakładzie, zawsze będzie najbardziej poszukiwany i najbardziej ceniony. Skąd wiadomo, że to będzie najmniejszy nakład? Należy obserwować nakłady, na przykład na stronie NBP zawsze jest wypisane, który rok miał jaki nakład. Można sobie wcześniej kupić takie woreczki w dacie wybicia, czyli w roczniku 2014 inwestujemy w takie woreczki, kupujemy, jak okazuje się, że wysoki nakład, no to można je spieniężyć, sprzedać, odsprzedać. Jeżeli okaże się, że nakład był niski, wtedy zachowujemy. Można też kupić zaraz rok, dwa lata później woreczek, gdzie jeszcze ta cena jest dość stosunkowo niska. Ja Wam to zaraz wytłumaczę. Tutaj dla przykładu jest woreczek monet 5 groszy, Mennica Warszawska, ostatni rocznik. Widzicie, w środku jest 100 sztuk, czyli 5 groszy inwestujecie 5 zł. 5 zł kosztował ten woreczek zaraz na samym początku w NBP. Można było iść i wymienić i dostało się taki woreczek. Oczywiście tam trzeba ładnie poprosić, bo z niechęcią te groszówki są wydawane. I słuchajcie, tutaj mamy dla przykładu wektory. Rocznik 2014. W momencie wybicia w NBP 5 zł kupujemy taki woreczek. Po tym jak okazało się, że jest to bardzo niski nakład, 15 milionów sztuk, jak dla obiegówki to jest bardzo zdecydowanie niski. Dość szybko wzrost ceny mamy w skali roku aż 600%. Zainwestowane 5 zł przerodziło się w 30. I później cały czas rośnie. W 2016 już wyżej, 17, 50, 60. Na chwilę obecną spojrzyjcie sobie na Numi Market czy Allegro, woreczki między 70 a 100 zł. Czyli wzrost w przeciągu 6 lat 2000%.
I słuchajcie, kiedy inwestycja przynosi największe zyski? Kiedy monety wychodzą z obiegu i zaczynają być nieobiegowe, a już kolekcjonerskie. I wtedy taki rocznik, przypuśćmy w 2025 Polska wstępuje do euro, do strefy euro, moneta złotówka jest wycofana, a wchodzi w Polsce euro i wtedy będzie największy skok, największy zysk na woreczku. To sobie przypomnijcie ten filmik, nie wiem, czy to będzie 2025, czy 30, czy jakiś inny. Wtedy będą największe skoki monet obiegowych, wtedy wszystkie przeliczniki, wektory pójdą do góry i wtedy inwestycja z roku 2014 przerodzi się naprawdę w parutysięczne procentowe zwroty kosztów. Oczywiście ktoś powie 2014, czyli musiałem czekać aż 15 lat czy 20. No słuchajcie, to niestety, niestety albo stety, to jest taka inwestycja. Ale wyobraźcie sobie, ktoś zakupił 10 woreczków, a są tacy, znam, 100 woreczków mają, worek cały odłożony. No to pomyślcie sobie, ile zyskali. Jeżeli zainwestowali 5 zł, mają 100, a zainwestowali 500 zł, to na chwilę obecną mają 10 tysięcy. Czyli przy dobrym szczęściu, a szczęście jest potrzebne w inwestycjach, można odzyskać spore pieniądze i sporo ludzi żyje tylko z tego. Można to zaobserwować na różnego rodzaju aukcjach. Co bym chciał jeszcze o tym powiedzieć? Otóż to nie tylko nominał 5 groszy, nie tylko nominał, tu mam akurat dla przykładu jeszcze dwójkę, złotówki, piątki, wiadomo, pięciozłotówka to trzeba 500 zł wydać za cały woreczek 100 sztuk, no to już jest dla grubszych ludzi albo kogoś, kto naprawdę chce iść w to grubo. No i czekajcie, jeszcze powiem Wam tyle, że ktoś powie, a tam 20 lat, 30, co to za inwestycja? Słuchajcie, a gdyby wasz rodzic albo dziadek odłożył rulon złotówki 5,7, dwa rulony 3, rybaka 5,8, jagodę 5,9 i jeszcze tam kilka rarytasów. A teraz dostalibyście to w prezencie. Jaka by była wasza radość? Jaka by to był zwrot kosztów poniesionych? Jak wiecie dobrze, każdy z Was cieszyłby się z tego. Ja również cieszyłbym się. A więc warto na przykład kupić też, zachować na przyszłość. Na pewno jest to dobra lokata pieniędzy. Niejednokrotnie się o tym przekonałem i do tego akurat mam nosa, bo do innych jakichś srebra, do złota nie miałem nigdy nosa, nigdy w to nie bawiłem się. Zawsze fascynowało mnie, że moneta obiegowa potrafi mieć wartość kilka tysięcy procent więcej od monety, wartość od nominału, a dalej jest na przykład w obiegu, nie?
A co dopiero się stanie, gdy moneta zostanie wycofana z obiegu? Zobaczycie, złotówka 2008, złotówka 2010, piątka 2,8. Wszystkie te nominały w Stanach oczywiście inwestujemy w woreczki mennicze. Te monetki muszą być nigdy nie dotknięte przez nikogo, zapakowane szczelnie w woreczki. I wtedy można myśleć o jakimś zwrocie kosztów, ponieważ po wyciągnięciu tych monet trzeba się z nimi obchodzić już bardzo, bardzo ostrożnie i starannie. Te monetki nie mogą być pod żadnym względem zniszczone, muszą być dobrze przechowywane. Również kupujecie sobie pochłaniacze wilgoci, wkładacie to jakieś kasetki, zmieniacie te pochłaniacze co jakiś czas, trzymacie w ciepłym pomieszczeniu, niewilgotnym, suchym, tak żeby korozja Wam się nie wdała w te monety. Bo jak wiecie, też łatwo stracić pieniądze. Widziałem takie woreczki skorodowane, po prostu sama rdza na monetach. Więc co z tego, że ktoś kupił, odłożył, jak po 5 latach wyglądało to fatalnie. Ja myślę, że wyczerpałem tutaj temat. Będę powracał do takich filmów. Mam trochę inspiracji, tylko brakuje mi czasu wytłumaczyć Wam. A więc co? Życzę Wam szczęścia w inwestycjach. Jakby co, to piszcie pod filmami. Odpowiedzi na to, w co inwestować, macie w dużo filmach moich, które już są na YouTubie. Więc warto się wrócić, cofnąć, zobaczyć. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!